Katarzyna Zillmann, jedna z najbardziej komentowanych uczestniczek jubileuszowej edycji Tańca z Gwiazdami, ponownie znalazła się w centrum uwagi. Wioślarka, która w parze z Janią Lesar dostarczyła widzom wielu emocji i kontrowersji, m.in. za sprawą gorących pocałunków na parkiecie, została nominowana do prestiżowego plebiscytu Kobieta Roku 2025 magazynu Forbes Women w kategorii Kultura. Redakcja podkreśliła, że jej udział w jednopłciowej parze tanecznej miał znaczący wpływ na wsparcie społeczności LGBTQ. Przy okazji ogłoszenia nominacji Zillmann wróciła wspomnieniami do programu, pisząc o frywolnych harcach na parkiecie oraz dzikiej radości, z jaką pracowała nad każdym występem. W mediach społecznościowych poprosiła fanów o głosy, żartując, że nie mają dużo czasu, bo głosowanie kończy się następnego dnia. Do posta dołączyła serię zdjęć, w tym kadry z Janią Lesar, które ponownie rozbudziły zainteresowanie ich relacją. Choć od finału TZG minęło już kilka tygodni, Zillmann wciąż pozostaje jedną z najgorętszych postaci polskiego showbiznesu.